Tańczymy! Uhu! Dawaj Ferlo, obrót!
Czemu?
Uhu!
Czemu?
Ferlo, obrocik teraz wszyscy, obrocik! Kasia, dawaj, nie zamulaj! Kręć tyłeczkiem, Kasia, szybko, szybko! I cycuszki do przodu! Uhu!
Człowieku, z czego ty się tak cieszysz?
Dawaj, Kasia, piersi do przodu! Piersi do przodu, Kasia! Uhu! Piersi do przodu, jedziemy teraz, ogień! Baila, karena, makarena, baila, baila, Kasia, Kasia! Uhu!
Ty!
Makarena, makarena, baila, baila, co jest ziomek? Co jest ziomek?
Z czego ty się tak cieszysz?
O, Warmot, Warmot, wygrany! Uhu, bawimy się wszyscy, Warmot wygrany! Uhu. Wszyscy pijemy z powodu Warmoda. Ej, Rena Makarena, Warmod jest kurwa wygrany. Ha, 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 ha. Co? Przegrało z nami Warmoda. Ha, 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 jaka szkoda. Ha, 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 ha. O, o. Dziękuję. Jednak zamulacie, dobra, idę na kanał niżej, bo kurwa nic się z wami nie da zrobić. Bez kitu.